Piotrek Karwan, obrońca Motoru. Piotrze, do przerwy zero trzy, tego się chyba nie spodziewaliście dzisiaj tutaj w Zniczu.
No na pewno, dzisiaj taki troszeczkę zimny prysznic, bo przyjechaliśmy do drużyny, która, która z trudem zdobywała punkty, a tu do, do przerwy trzy bramki, wykorzystali, wykorzystali nasze błędy z tyłu, no i niestety znowu musieliśmy gonić, ale dzisiaj nie daliśmy rady.
No właśnie Znicz u siebie nie wygrał jeszcze w tej rundzie meczu.
No właśnie, nie była to dzisiaj najmocniejsza drużyna, a dzisiaj daliśmy sobie strzelić tak łatwo bramki, że, że musimy się nad tym zastanowić. Ale mówię, z drugiej strony zimny prysznic też nam się przyda, bo, bo, bo już chyba byliśmy myślami gdzie indziej, a, a jednak te punkty nie zdobywa się łatwo w tej lidze i dzisiaj mieliśmy tego przykład.
W poprzednim meczu w Siedlcach też trzy bramki straciliście do przerwy. Nie było gdzieś tak tam w chwilę przerwy w szatni, że może tym razem też się uda dogonić rywali?
I wie pan co, no, takie rzeczy nie zdarzają się co dzień jak w Siedlcach, ale i dzisiaj też myślę, myślę, że, że mogliśmy, mogliśmy chociaż ten remis powalczyć, ale dzisiaj nam ewidentnie nie szło, za mało tych sytuacji bramkowych dla nas i, i no mówię, no dzisiaj nie daliśmy rady, porażka.
Może gdyby był z nami Igor Migalewski dzisiaj, to, to było to trochę inaczej.
No na pewno, na pewno, jego, jego nieobecność dzisiaj, dzisiaj była widać, ciężko nam było stworzyć jakąkolwiek sytuację, jakiekolwiek zagrożenie z przodu. To było widać, na pewno, na pewno jego brak dało się to odczuć, no ale mówię, no nie możemy tak łatwo tracić bramek do przerwy, bo to jest kolejny mecz na wyjeździe, na wyjeździe, gdzie, gdzie z dużą łatwością tracimy bramki, a nie zawsze z trzy zero da się dogonić.